Dzień dobry, Pani Agnieszko. Dziś mamy wtorek, piękna pogoda za oknem. Pani Agnieszko, proszę spojrzeć. Ja powolutku odsłonię zasłony.
Nie świeci.
Proszę spojrzeć.
Gdzie ja jestem?
Jest Pani w swoim pokoju, Pani Agnieszko. Przygotowujemy się do porannej toalety, tak?
Kim jesteś?
Ja jestem Karolina, Pani opiekunka. Dziś Pani pomogę przy porannej toalecie, tak?
Nie chcę się myć.
Umyjemy się, ale Pani Agnieszko, trzeba się myć, tak?
Wczoraj się myłam.
Ale dziś też trzeba się myć. Ja Pani pomogę, tak? Powolutku wstaniemy. Proszę bardzo, Pani Agnieszko.
Pić mi się chce.
Dobrze, zaraz Pani przyniosę coś do picia.
Daj mi pić.
Proszę bardzo, to jest woda. Nic gorącego, ja Pani pomogę. Powolutku. Dobrze. Dobrze się Pani dzisiaj czuje, Pani Agnieszko? Bo wczoraj był problem z plecami.
Dobrze.
Wszystko dobrze dzisiaj, tak? Poradzi sobie Pani sama do łazienki, czy poprosić koleżankę o pomoc?
Dobrze, dziękuję, dobrze.
Poradzi sobie Pani?
Poradzę sobie, dziękuję.
Dobrze. Powolutku Pani wstaje, ja już napuszczam wodę, dobrze?